Uszanowanko z Los Angeles, jesteśmy dzisiaj świeżo po pierwszych pokazach i jedną z gier, którą miałem dzisiaj okazję zobaczyć, jest gra, która brzmi, śmiejemy się tutaj z Michałem, że bardzo śląsko, Lysfanga. Kojarzy mi się z jakiegoś powodu z klopsztangą.
That's another me. I look good. I rewind, I begin again, but with another me to fight with.
Lysfanga już na pierwszym zwiastunie, który mieliśmy okazję zobaczyć na wczorajszej konferencji Summer Game Fest, to gra, która bardzo mocno skojarzyła się nam z Hadesem. Ze względu na ten bardzo specyficzny, izometryczny rzut, dosyć dynamiczną, jak się wydaje, walkę. Jednak sprowadzanie tego wszystkiego tylko i wyłącznie do prostego klona Hadesa wydaje mi się tutaj troszeczkę niesprawiedliwe. To, co wyróżnia ją od takiego Hadesa, to fakt, że bardzo fajnie tutaj twórcy chcą bawić się czasem. Cały taki, powiedzmy, gimmick polega tutaj na tym, że poziom trwa 15 sekund na przykład. Jest to jakiś dosyć krótki czas, w trakcie którego musimy poradzić sobie z dosyć pomysłowo rozsianymi przeciwnikami. Rzecz w tym, że w trakcie tych 15 sekund jest to zwyczajnie niemożliwe do zrobienia w pojedynkę. I właśnie, tu zaczyna się ta najciekawsza mechanika, ten najciekawszy mechanizm Lysfangi, że de facto działamy sami, ale w kilku naszych iteracjach. To znaczy, jeśli po 15 sekundach nasz żywot dobiega końca, cofamy się do startu i widzimy, jak nasze poprzednie wcielenie robi rozpierduchę, którą rzeczywiście robiliśmy przed chwilą, a my możemy dopisać do tego swoje 5 groszy. I tak przez pewną określoną liczbę tych, nazwijmy to, wcieleń. Jeśli chodzi o samą walkę, to ona jest, powiedziałbym, znośna. Na pewno nie ma startu do tej z Hadesa, która przecież była taka mięsista, dawała tyle satysfakcji. Tutaj jest to raczej, powiedzmy, klasycznym rozwiązaniem. Mamy do wyboru kilka rodzajów broni, którą machamy, czy tam strzelamy. Mamy także kilka rodzajów pasywów, jakieś tam ultimate'y do wybrania. To wszystko generalnie ma jakieś swoje mocne i słabe strony, to znaczy czasami możemy dostać bonus do tego, że nasz ultimate ładuje się szybciej, ale bije przeciwników na mniejszym obszarze, albo może ładować się dłużej i robić rozpierdziel na całym poziomie. I tak jak mówiłem, walka nie porywa, ale w tym połączeniu właśnie z metodą działania w takim pojedynczym multiplayerze tworzy to całkiem fajne łamigłówki.
You're not the only one who can be in multiple places at once.
Bo właśnie tak można nazwać w dużej mierze rozgrywkę, przynajmniej tę część skupioną na akcji w Lysfandze, że każda z tych walk, każda taka potyczka jest swego rodzaju łamigłówką. Dostajemy, wiadomo, różnego rodzaju przeciwników, których musimy sobie wykminić, jak możemy ich pokonać, bo na przykład jest taki klasyczny topos wielkiego gościa z tarczą, który zawsze obraca się frontem do nas i ta jego tarcza jest niemożliwa do przebicia. Jeśli go rzeczywiście tam po tej tarczy tłuczymy, to on nie może nas zaatakować, ale też my nie możemy go zabić, a celem przejścia takiego poziomu jest pozbycie się wszystkich przeciwników. No i właśnie, i tu pojawia się motyw kombinowania z tym, jak możemy wykorzystać to, że mamy de facto kilka podejść, które naraz potem odtwarzają się podczas jednego poziomu, więc w pierwszej iteracji warto podbiec do tego gościa, zacząć go tam tłuc przez kilka sekund, odwrócić jego uwagę, może potem trochę podziałać gdzieś indziej, ale potem w następnym wcieleniu, kiedy nasze pierwsze wcielenie zajmuje tego wielkiego gościa, my sobie podbiegamy za jego pleców i tam go po prostu kilkoma ciosami wykańczamy. Bardzo satysfakcjonujące. Twórca określił to bardzo fajnym zdaniem, że de facto nie gramy dla siebie, tylko ułatwiamy drogę przyszłemu sobie. Bardzo fajny sposób. Mamy też właśnie przeciwnicy, bardzo ciekawie skonstruowani tak zwani bliźniacy, to znaczy musimy pokonać dwóch przeciwników połączonych ze sobą pewną, powiedzmy, nicią, musimy ich pokonać jednocześnie. To jest o tyle ciekawe, że jeśli zbyt długi odstęp nastąpi między pokonaniem jednego i drugiego, to ten drugi, czy właściwie pierwszy, zdąży się jeszcze ze spokojem odrodzić i de facto tracimy czas wcielenia, których też mamy ograniczoną liczbę. No i wszystko się po drodze po prostu sypie, więc trzeba naprawdę fajnie to sobie wykombinować. Bardzo duży plus dla twórców za to, że także powtarzanie aren, które wygląda na to będzie się tutaj zdarzać dosyć często, przynajmniej mi się zdarzało, bo rzeczywiście musiałem dużo kombinować, to mogłem rzeczywiście bardzo szybko sobie tą trasę zresetować bez zbędnego czekania. Bardzo to mi się skojarzyło z Hotline Miami czy z Super Meat Boyem, który rzeczywiście wymagał tych restartów, bo wiedziałem, co chcę zrobić, tylko po prostu musiałem zrobić to lepiej i sprawniej i szybciej. Do tego się to de facto sprowadza, że mamy te zagadki logiczne, które jednak musimy sobie naprawdę optymalizować. Twórcy zachęcają do tego, żebyśmy ponownie odwiedzali też te areny, które skończyliśmy, żeby kończyć je na przykład szybciej, bo wtedy dostajemy też dodatkowe nagrody, które, jak możecie się domyślić, będziemy mogli także wykorzystać na rozwój naszej postaci.
Goddess of Time.
Receive my light, Lysfanga. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves.
I'm here again.
Gra ma mieć także podobno bardzo rozbudowaną warstwę fabularną. Nie mogłem jej w żaden sposób niestety doświadczyć. Gameplay, na którym dzisiaj mogłem położyć łapy, skupiał się jedynie na mięchu, na akcji, więc nawet te lokacje, które mogłem gdzieś tam sobie odwiedzić poboczne, one nie miały jeszcze jakiejkolwiek zawartości fabularnej. W każdym razie wygląda na to, że takim prawdziwym mięchem tej gry będzie właśnie ta walka. Będzie to kombinowanie z jednoosobowym multiplayerem. Przyznam szczerze, że w trakcie tej półgodzinnej sesji bawiłem się bardzo dobrze. Ta walka, mimo że nie jest jakaś najbardziej odkrywcza na świecie, to pozwala nam się naprawdę bawić tym mechanizmem naszych kilku iteracji, które działają we współpracy ze sobą. Tutaj widzimy, jak de facto 5 czy 6 czy 15 wcieleń naszej postaci robi totalny roz. Co mnie jeszcze na obecną chwilę bardzo niepokoi, to to, że przy kilkunastu iteracjach naszego gracza, czy de facto nas, pod sam koniec poziomu robi się to wszystko dosyć nieczytelne. Zastanawiam się, czy twórcy będą coś z tym jeszcze kombinować, bo jednak czytelność w tego rodzaju łamigłówkach jest bardzo ważna. Ale myślę, że po tym, co zobaczyłem dzisiaj, jestem raczej spokojny o to, że będzie to co najmniej niezła gra. Z mojej strony na dzisiaj na temat Lysfangi to wszystko. Oddalamy się troszeczkę na odpoczynek, żeby troszeczkę znowu odespać, a następnego dnia znowu patrzeć deweloperom przez ramiona, żeby coś wam móc ciekawego opowiedzieć. Także trzymajcie się serdecznie, pozdrowienia z Los Angeles. Cześć!